Zameczek to jedna z najszybciej rozwijających się dzielnic Wilna. Pod koniec czasów sowieckich dzielnicy wróżono rolę dużego przedmieścia połączonego z centrum szybkim tramwajem. Tramwaju Wilno nie ma, zaś dzielnicę owszem. Krąży legenda, że na Zameczku stał zamek, który miał bronić przed Krzyżakami. Zamek rzeczywiście istniał, lecz nieco później niż w czasach walk z Krzyżakami. Przypuszcza się, że został zniszczony podczas wojny litewsko-moskiewskiej. Dzisiaj dawny zamek pamięta jedynie grodzisko. Naturalnym było, że obok zamku powstał dwór. W końcu XX wieku część budynków sprywatyzowano i odrestaurowano, część przeznaczono na mieszkania socjalne. Wiatrak w Zameczku to imigrant, który przybył do Wilna ze wsi Liepalotai. Dziś 16-metrowy wiatrak służy jako miejsce imprez, wystaw i nauki pieczenia chleba. W Zameczku jest też oryginalna budowla złożona z kontenerów morskich, która z czasem stała się sercem życia kulturalnego dzielnicy. Zameczek to ostatnia wileńska dzielnica z wielkiej płyty. Zaprojektowano ją na początku lat 80., ale budowę przesunięto aż do 1989 roku. Charakteryzuje się prostymi formami geometrycznymi, równoległymi i prostopadłymi ulicami. Podwórka są przestronne i niedostępne dla samochodów, a każdy blok ma dwie klatki schodowe. W czasach sowieckich przy projektowaniu nowych osiedli nie przewidywano miejsca dla kościołów. Aby rozwiązać ten problem, w Zameczku powalono parafię Świętego Józefa, ukończono budowlę kaplicy z domem parafialnym. W marcu 2016 roku rozpoczęto budowę nowoczesnej świątyni. W XXI wieku dzielnicę zaczęto rozwijać według nowego planu. Was zachęcamy udać się do Zameczka, a ekipa TVP Wilno wyrusza dalej.